Pyrkon, poznański konwent organizowany od 1999 roku, dziś uznawany za największy event w Polsce i jeden z większych w Europie. Choć tematem głównym imprezy jest szeroko pojęta fantastyka, od dłuższego czasu impreza wzbogaciła się również o pokaźne zaplecze dla fanów mangi i anime. Tych na minionej już edycji 2016 nie brakowało. Wśród nich znalazłem się ja. Zapraszam Was na krótkie podsumowanie mojej pierwszej wizyty na ogromnej targowej przestrzeni po brzegi wypchanej ludźmi. Z roku na rok uczestników konwentu przybywa jak grzybów po deszczu. Widać to na każdym kroku. Na minionej już edycji 2016 bramy targów przekroczyło ponad 30 tysięcy konwentowiczów. Ogromne kolejki w piątek znaczyły jedno – będzie się działo. Dla wszystkich uczestników Pyrkonu organizatorzy udostępnili 9 pokaźnych hal oraz kilkadziesiąt sal prelekcyjnych. Niestety to nie wystarczyło. Na 5 prelekcji, które wybrałem, dostałem się na 3. Ogromna ilość żądnych wiedzy uczestników przerosła oczekiwania organizacji. Będzie nauczka na przyszłość, by postarać się o jeszcze więcej sal, szczególnie tych z tematyki manga i anime, których było zdecydowanie za mało. Choć trzon konwentu pozostaje w tematyce fantastyki, to przyznać muszę, że fanów mangi i anime było bardzo dużo. Poznawałem to przede wszystkim po ogromnej ilości lepszych bądź gorszych cosplayów oraz zakupach, z którymi weseli konwentowicze spacerowali. Niestety muszę ponarzekać trochę na organizację przedsprzedażową. Osoby, które nabyły wejściówki na imprezę przed całym wydarzeniem, stać musiały w gigantycznej kolejce. Jedynym plusem dla niektórych męczących się w tym ciasnym wężyku było to, iż na niektóre prelekcje mieli oni zaklepane miejsca siedzące. A było to jednak kluczowe zagranie, patrząc na rozmach imprezy. Szkoda tylko, że wszyscy moi znajomi bilety na konwent zakupili w dniu imprezy, a cały proces zakupu i wejścia na teren konwentu trwał raptem 10 minut. Lekko nielogiczne i nierówne potraktowanie, nie sądzicie? Do Poznania poza dobrą renomą całego eventu w przeszłości przyjechałem również, by przedpremierowo zakupić kilka ciekawych dla mnie mang. Wśród nich znalazły się takie pozycje jak Ajin oraz Log Horizon od studia JG, Sidonia od Kotori oraz Blame od JPF-u. Studio JG podczas tegorocznego Pyrkonu prezentowało aż 5 pyrkonowych nowości. Poza wspomnianym Ajinem i Log Horizon zakupić mogliśmy mangę Golden Time, Fairy Tail, tomy 1 i 2 oraz High School DxD.
Jak to wyszło, że udało wam się wydać Fairy Taila, bo było dużo mowy, że to się nie da, to nikt tego nie potrafi i takie inne rzeczy.
No to jest tak, że jak siądzie ze sobą parę osób, które chcą coś zrobić, to zrobią. No i z jednej strony była duża chęć tutaj wydawnictwa Kodansha, żeby ten tytuł został w Polsce wydany. No a z drugiej strony my szukaliśmy czegoś takiego, jakiegoś takiego blockbustera na tegoroczny Pyrkon, no i jakoś się udało, no.
Kotori przedpremierowo wydało Sidonię oraz nowelkę Durarara.
Co to za zmiana, jeśli chodzi o zmianę troszeczkę stylu mang, jeśli chodzi o Sidonia no Kishi?
Znaczy, Sidonia no Kishi jest, nie wiem czy wyjątkiem, w każdym bądź razie jest marzeniem naszego tłumacza Tomka Molskiego. No i po dyskusjach z wydawnictwem Kodansha doszliśmy do wniosku, że jakby podzielimy się wydaniem Tsutomu Niheia w Polsce, JPF wziął Blame, a my wzięliśmy Sidonię.
JPF chwalił się swoim pokaźnym wydaniem mangi Blame.
Jak jesteś tłumaczem, jak wygląda tłumaczenie Blame'a?
Tłumaczenie Blame'a większość czasu zajmuje research, czyli próba ogarnięcia, o co chodzi w tej mandze. Samo tłumaczenie jako proces tam zajmowało, nie wiem, parę dni w sumie. Natomiast jeśli chodzi o samą mangę, to już od jakiegoś czasu się tak przymierzaliśmy, Abara przetarła trochę szlak i stwierdziliśmy, że to nowe japońskie wydanie Blame'a, to sześciotomowe, które u nas wychodzi, nada się, żeby tę mangę wprowadzić w Polsce i tak wyszło.
A Waneko utwierdziło w przekonaniu, że Akoni nie było prima aprilisowym żartem.
To, które przy okazji pokazuje, istnieje, jest prawdziwe. Zbliżenie.
Po polsku, po polsku.
Tak, istnieje. To z tym planowaliśmy to już od kilku miesięcy. Nie mówię, że od początku wzięliśmy akurat ten tytuł, żeby ogłosić w 1 kwietnia, ale jak zastanawialiśmy się, kiedy go wsadzić w nasz plan, jak go ogłosić, to pomyśleliśmy 1 kwietnia.
Skoro przy zakupach już jesteśmy, moi drodzy, jeżeli chcecie kupić coś, o czym zawsze tylko rozmyślaliście, w 90% znajdziecie to na Pyrkonie. Tutaj co roku kupić można wszystko z wszystkim. Marzy wam się kubek z rysunkiem ulubionej postaci z anime czy serialu? Znajdziecie. Wall scroll z większością znanych i lubianych person na miejscu. Masa koszulek, poduszek, figurek, podkładek, gier i innych. No i wszystkie mangi wydane w Polsce. Praktycznie wszystkie kupić możecie właśnie tutaj. Pyrkon to raj dla gadżeciarzy. Bez odłożonej gotówki na zakupowe szaleństwo nie radzę jechać. Jeszcze nigdy nie uczestniczyłem w konwencie, którego Sleep Room mieści aż tyle uczestników naraz. Nie powiem, ale pierwszy widok tak ogromnej sali noclegowej robi wrażenie. Randomowe klaskanie i gwiżdżenie co kilka minut ogromnej ilości uczestników oraz klasyczne zaraz będzie ciemno, co prawda jest już mocno oklepane, jednak w tym evencie cały czas dodaje klimatu i uroku. Atmosfera, która panowała na konwencie Pyrkon, faktycznie miała w sobie coś magicznego. Ogromna ilość znajomych, z którymi nie widujemy się na co dzień, tutaj pasuje idealnie, a wspólne piwko, planszówka czy spacer to najlepsze, co poza zakupami czy panelami robić tutaj można.
Mimo iż podczas mojego pobytu skupiłem się przede wszystkim na bloku manga i anime, znalazłem jednak chwilę, by pozwiedzać ogromną wystawową halę dla graczy i fantastów. Wypełnione atrakcjami pomieszczenie wciągało konwentowicza na długie godziny. Poza świetnymi wystawami wzorowanymi na Falloutie, Mad Maxie czy twórczości Marvela, dużo miejsca poświęcono na gry i zabawy w stylu belgijskiego tańca czy walk na miecze. Około 25% całej powierzchni zajmowały natomiast komputery przeznaczone do e-sportu. Nie ma co ukrywać, w ostatnich latach ten rodzaj rozrywki przebił się i wzbił na wyżyny popularności. Nie zabrakło także mniejszej przestrzeni dla niezależnych twórców gier. Wreszcie miałem przyjemność zobaczyć z bliska, jak prezentuje się ambitny polski projekt gry MMO Gloria Victis, a także poznać nowe, ciekawe projekty nieznanych mi wcześniej deweloperów. Nie zabrakło także masy konsol udostępnionych do wspólnej kanapowej gry. Na koniec wróćmy jeszcze do tematu prelekcji. Niestety, ale poziom paneli na konwencie Pyrkon był bardzo nierówny. Prelekcje o studiu Ghibli, Gundamach oraz Tsutomu Nihei wzbudziły we mnie największe zainteresowanie z prostej przyczyny. Prelegenci byli do tego dobrze przygotowani, mieli fajne prezentacje, gadkę i wiedzę. Tego samego nie można było niestety powiedzieć o kilku innych panelach. Na tak potężny i ceniony konwent łapać się powinno pewnych ludzi. Wspomniałbym jeszcze w kilku słowach o cosplayach, ale było ich tak wiele, że nie mogę spamiętać tych najciekawszych. Pyrkon to ogromne zbiorowisko przebierańców. Niektóre stroje kazały naszemu ciału zatrzymać się, popatrzeć i zrobić sobie zdjęcie z wykonawcą. Nie ma co ukrywać, ale na poznański konwent generalnie co roku jeździć można tylko po to, by podziwiać, podziwiać i jeszcze raz podziwiać. Jak więc oceniam mój debiut na Pyrkonie? Bardzo pozytywnie. To jeden z najlepszych eventów, na jakim byłem. Brakowało tylko trochę przestrzeni i sal prelekcyjnych. Wszystko inne poza kolejkami dopięte było na ostatni guzik. Spodziewajcie się mnie także za rok. Macie zamiar wybrać się w 2017 roku? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Cześć!